Poniedziałek przynosi spokojniejszy rytm, taki, w którym można wreszcie odetchnąć i poczuć, że wszystko jest na swoim miejscu. To dobry dzień, by przypomnieć sobie, jak wiele już udało się zrobić i nie wymagać od siebie zbyt wiele. Zamiast zaczynać tydzień w biegu, warto zrobić to z uważnością, powoli, krok po kroku, bez presji. Dziś liczy się raczej regeneracja niż wyścig z czasem, więc jeśli możesz, zrób sobie chwilę przerwy. Posłuchaj muzyki, popatrz przez okno, zrób coś tylko dla siebie. Myśli mogą się uspokoić, a ciało odwdzięczy się lepszym nastrojem. Po południu pojawia się dobra energia do rozmów, spotkań i wspólnego śmiechu. Sprzyja spotkaniom z życzliwymi ludźmi. Zadzwoń więc do przyjaciela, pośmiej się z głupotek albo wymień kilka śmiesznych memów. To też forma duchowego rozwoju. Dzień sprzyja życzliwości i ciepłym relacjom, które dodają siły na resztę tygodnia. Na koniec dnia możesz z uśmiechem poczuć wdzięczność, luz i mieć świadomość, że nie trzeba być perfekcyjnym, żeby mieć fajny dzień.